Cześć, już od poniedziałku jedenastego sierpnia mocny start w Kaufland. Skorzystaj z super promocji aż do środy trzynastego sierpnia lub do wyczerpania zapasów. Ręcznik papierowy Foxy Tornado aż czterdzieści cztery procent taniej. Kawa mielona Dallmayr w promocji dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wszystkie konserwy i sałatki z tuńczykiem, trzeci najtańszy produkt sto procent taniej. Mieszaj dowolnie. Wszystkie artykuły marki Berlinki, trzeci najtańszy produkt sto procent taniej, lody Grycan, różne rodzaje, aż trzydzieści cztery procent taniej. Płyn do płukania tkanin marki Cocolino Pure, aż czterdzieści cztery procent taniej. Woda mineralna jurajska, trzy plus trzy sztuki gratis.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Już od środy wybrane marki w megacenach. Marki znane i lubiane, takie jak L'Oreal, Bielenda, Pampers i wiele innych. Już od poniedziałku Kaufland poleca kuchenną jakość. W Kaufland czekają na Ciebie super oferty wyprzedażowe. Wyprzedaż letnia, szeroki wybór produktów do przygotowania Twoich ulubionych przetworów. Komplety słoików już od osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.